Yo, D J, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Zaczynajmy. Dobra. To ten sam koleś, co ostatnio był. O, mogę własne samochody. Mój kochany Kokwette. Hym, hym, hym. Jedziemy. Dun, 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 dun. Bum, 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 bum. Dawcio.
Mm.
Siema. Dobra, udało mi się, udało mi się. Boję się, boję się. O kurde. Chcą mnie rozwalić. Popchnąłem mnie. O, popycha mnie ktoś. Dziękuję ci. Ten ktoś, nie znam cię. Dobra, jedę, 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 jedę. Jedę. Dobra, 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 jedę, jedę. Dobrze. Uff. Dajesz już metę, chcę, już metę, chcę. Metę. Dalej. Dalej. Dobra, pojechał tamtędy. Teraz go tutaj mam okazję zepchnąć. Którego... O, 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 zepchnąłem go. Zepchnąłem go. Kuźwa. Dobrze. Fuh. Fuh. Ale się boję. Dawcie, odzywaj się, bo się boję. Wspieraj mnie.
Jadę, jadę.
Wspieraj mnie, stary. Dobra, dobra, dobra. Dalej, wspieraj mnie, wspieraj. Który jesteś? O, zepchnęli się.
Drugi.
Dobra, już, już mam wygraną mnie. Zwycięskie trofeum mnie czeka. Kurde, przeszłem tam parę, parę okrążeń chyba.
Jezu, no!
O, nowy rekord świata. Nie denerwuj się, kolego, mój kochany.
Czemu ja zawsze przegrywam?
Stary, on sześć okrążeń dał.
A, sześć okrążeń.
<laughs> No.
To jeszcze mogę wygrać. A zwłaszcza, że mam takie szybkie auto.
Kurde, czemu oni mnie... Fuck. Nie. Moja wygrana poszła w dupę. Ale skoki tu są. Kurde, gdyby on dał jedno okrążenie, to bym wygrał. To gówno.
Ale wiesz, mogę jeszcze być ostatni, a ty, a ty skończysz pierwszy. Ale czas, żeby...
Ja jestem siódmy na razie.
Czas, żeby go wywalić. Dobra, wywaliłem go. Dobra. O, wszyscy się wywali... O, fuck. Wszyscy się wywalili. Jestem pierwszy. Fuh. Jedziemy. Cheater, a nie, myślałem, że są cheaterami. Jesteś, który jesteś?
Czwarty na razie.
Ja myślałem, że z tego będzie pięcio, yy, znaczy dwuminutowy odcinek, a to się zapowiada. Szybki. Pięciominutowy tylko.
A ty nagrywasz?
No. Trzy, już dawno. Tak postanowiłem, fajny wyścig. Taki szybki. To se nagram dla moich ukochanych widzów.
Też sobie chyba kanał zrobię. Jakiś na YouTubie. Ale ja nie wiem, jak filmy montować. To nie, to nie.
Fuck, fuck, fuck. Fuck. Nauczę cię. <laughs>
I na Skype'a sobie się zgadamy.
Kokwetę wygrywa. Kokwetę prowadzi. O szlak. Czemu oni tacy szy... O, o, wywalajcie się. Dobrze, wywalaj go. Dawcie... O, dobra, nice. Wywalili się. Pięknie. Ej, daw...
Ja jestem drugi.
Dawcie, to weź ich spychaj. O kurde, ty jesteś za mną.
Ale ja chcę wygrać też.
Spoko, spoko, spoko. Nie myślałem, że jesteś ostatni, to co mówię. A tam. O, Dawcio, gonisz mnie, widzę.
I tak przegram, bo ty jesteś tego lepszy.
Dziękuję, mistrzu mój.
Jo.
O, nowy rekord oso- osobisty? O, też masz nowy rekord osobisty. Koleś jeszcze tu stoi, kurde. O, fuck.
Jakiś cienias.
O, fuck. Oż, kuźwa.
Przez ciebie musiałem zjechać gdzieś w pole.
Oż. Sorry. Źle skoczyłem. Jesteś za mną? Który jesteś?
No niestety.
Oż, kuźwa. Boję się. O ty, o ty, o ty, o ty. Też masz kokwetę, pielunie.
Nie spychaj! Oje, o Jezu, boję się, o Jezu, boję się. O Boże, nie no ty chamie. Nie. Nie, no i wszyscy mnie już dogonili już po mnie. Dziękuję ci, Dawcio.
Też cię lubię.
Jeszcze kuźwa checkpoint ominąłem, nie? Nienawidzę cię. Nienawidzę cię. Mam na ciebie focha na forever. Nie no, dupa, miałem być...
Spoko.
<laughs> Czwarty jestem.
<laughs>
Checkpointa ominąłem, bo kolesia zepchnąłem.
Zgadnij, który ja jestem.
Ostatni.
<laughs> Pierwszy. Jezu, to fajnie brzmi. Jestem pierwszy.
Chyba pieszy. O, zepchnęli się. Pięknie.
Ja ten wyścig wygrał na piechotę. <laughs>
Dobra, dobra, doganiam kolesia, doganiam. Dobra, jestem drugi. Nie, trzeci? How? Tell me.
How do you do you do how how?
Oluja, oluja, oluja. Dobra, dobra, z, y, proszę po, powiedz, że on jest drugi. Po, powiedz, że on jest drugi. No Jezus. Stary, wiesz, że niektórzy z, są na czwartym okrążeniu.
No i... Ja checkpointa ominąłem, ja pieprzę, ja nie gram tego wyścigu. W tym momencie go nie gram. Nie gram, nie. Jestem czwarty teraz. Nie, ja nie gram, checkpointa ominąłem, pieprzę.
Wow, jestem pierwszy.
Byłem pierwszy. Ja pieprzę, ja wychodzę.
Nie wychodź. Stary, to będzie... No, opuszcza grę, nie wierzę. Dawcio. Cham! Ale cham, ostatni cham mnie... Ostatni cham mnie ze... Ale cham z niego nie. Ale bym go zabił. Koleś mnie zepchnął, kuźwa, czaisz? Jakiś ostatni koleś mnie zepchnął. No i jeszcze raz mnie... Ha! Wywalił się. Fuck. Czemu trzeci jestem? O, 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 zepchali się. Dobra, jestem drugi. Dobra, wyprzedziłem kolesia na skoku, motherfucker.
Ojej.
<laughs> Ale tu wyścig trwa, stary. Ostatnie okrążenie. O, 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 o. Fuck, będę drugi. Jakiś hajman mnie goni. On jest na haju.
Jej.
Ja jestem ostatni, w ogóle nie skończyłem wyścigu nawet.
Dobra, zepchnąłem kolesia. Teraz proszę, trzymaj kciuki za mnie, trzymaj kciuki, żebym go szybko zepchnął z tego mostu. Tu jest taki jeden most. Dobra, chyba go wyprzedzę. Chyba go wyprzedzę, stary, jeszcze. Chyba jeszcze go wyprzedzę, wiesz. Dobra. Nie, chyba już go nie wyprzedzę, nie. Proszę, trzymaj kciuki, stary. Nawet nie wiesz, jak trzymam mocno L dwa czy coś. Już meta jest. Dajesz, dajesz, wyprzedzaj go. Wyprzedzaj go, nie, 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 nie. O, o, stary, o dwie walnięte sekundy i bym go wyprzedził, nie? Fuh, drugi jestem, dobra. Dobra, jednak nie zasłużyłem na drugi, na pierwsze miejsce. Dawcio, nie trzymałeś kciuków za mnie. Nie.
Ja też.
Ja, ja, ja musiałem kierować. Nie mogłem trzymać kciuków, a ty, a ty tylko jarałeś tę trawkę. Beze mnie. Nie. Nie. Dawcio. Dawcio, nie. Dobra, ludziska, to by było na tyle. Gru- krótki fi, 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 sorry. Krótki filmik, ośmiominutowy. Mam nadzieję, że się podobał wyścig. Smutka minka. Łapka w górę poproszę dla smutnego Krixa. Trzymajcie się, komentujcie.
I dawcia.
No i dawcia. Subskrybujcie, komentujcie. Łapka.